Testujemy kolejny skuter.
Wyścig mojego życia. Pierwszy raz.
Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. W dniu wczorajszym odbyła się druga z zapowiadanych części testu japońskich motocykli klasy 1000. Podobnie jak dzień wcześniej, w teście wzięły udział trzy najważniejsze motocykle japońskiej czwórki: Suzuki GSXR1000, Yamaha YZF-R1 i Honda CBR1000RR Fireblade. Ta część testu odbyła się na terenie toru wyścigowego Poznań i poświęcona była sprawdzeniu warunków jezdnych pod kątem jazdy na torze. Oddajmy głos redaktorowi naczelnemu Wiadomości Motocyklowych Pejserowi oraz zaproszonym zawodnikom Januszowi Oskaldowiczowi oraz Mariuszowi Grandysowi, którzy dopiero co zakończyli sesję na torze.
Okej, witamy Was na drugiej części naszego testu. Wczoraj w Codziennych Wiadomościach Motocyklowych mogliście zobaczyć, jak testowaliśmy prędkość maksymalną tych motocykli, czyli R1, CBR-a 1000RR i GSX-R 1000K7 na torze w Modlinie. Dzisiaj przepiękna poznańska aura powitała nas deszczem na torze Poznań. Jestem tutaj z dwoma mistrzami Polski, z wielokrotnym mistrzem Polski Januszem Oskaldowiczem, który tutaj moknie wdzięcznie, i wycwanionym w czapeczce Mariuszu Grandysie, również mistrzem Polski klasy Superbike. I próbowaliśmy dzisiaj jeździć tymi motocyklami na torze w Poznaniu na zwykłych oponach podczas deszczu. Jak się Wam jeździło, Jasiu?
No, rewelacyjnie, warunki naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Moje wrażenia są bardzo mocne. Tutaj, jeżeli chodzi o przyczepność tego toru i tych normalnych opon, to rzeczywiście bardzo długo nie praktykowałem tego zjawiska, ale to dość, dość skomplikowane. To jest bardzo ślizgo, bardzo ciężko. No, tak jak mówię, warunki chyba najgorsze z możliwych, bo pada, przestaje padać, zaczyna schnąć, człowiek się rozpędza, za chwilę znowu pada i znowu a piać to samo, więc ciężko naprawdę było, ale fajnie, warto było przyjechać, warto było pojeździć, no świeże, że tak powiem, odkrycia porobiłem, naprawdę zachwycony jestem tym, co dzisiaj tutaj zobaczyłem. Pomimo tego trudu i moknięcia, to jednak, tak jak mówię, warto było tu się pofatygować.
To jest nasz test torowy, podzielimy na dwie części, ponieważ test w warunkach mokrych uważamy nie do końca za adekwatny. Te wyniki dzisiaj uzyskane, boimy się, że nie będą do końca wiarygodne i nie wystarczą do końcowej oceny. Dzisiaj ocenimy te motocykle pod tym względem, jak się zachowują w takich mokrych warunkach. I zapytamy Mariusza. Mariusz, jak ci się jeździło dzisiaj?
No warunki, jak widać, są bardzo ciężkie, także jeździło się i ciężko. Poznałem dwa nowe motocykle, od wielu lat ścigam się na Suzuki. Warto było przyjechać, żeby przejechać się innymi markami i porównać te wszystkie modele.
Co myślisz o nowym Blade'zie?
Uważam, że to jest taka litr w obudowie 600. Bardzo mały, zgrabny motorek o osiągach 1000.
A Jasiu, tobie na czym się najlepiej jeździło dzisiaj?
Ja zdecydowanie preferuję Yamahę, dlatego że jestem wjeżdżony w tych ciężkich warunkach. Najłatwiej było mi usiąść, odkręcać gazem i po prostu szybko jechać. Natomiast jestem pod dużym wrażeniem Hondy, dlatego że to jest bardzo zbliżony motocykl do Yamahy. Jest troszeczkę lżejsza, troszeczkę bardziej taka delikatniejsza, ale z kolei sam silnik jest bardziej agresywny. Na mokrym sprawia to pewien kłopot, dlatego tak jak mówię, najlepiej się jeździło na mnie osobiście na Yamaszce, bo tam jestem wjeżdżony, wsiadam, odkręcam i naprawdę mogę szybko jechać. Najtrudniej było mi opanować Suzuki, dlatego że Suzuki jest jakieś takie po jeździe na tych motocyklach najdłuższe, najbardziej ciężkie i ja nie mówię, że jest złe, broń Boże, bo pamiętam w zeszłym roku robiliśmy tu różne testy na suchej nawierzchni, byłem wręcz zachwycony tym Suzuki również. Natomiast jeżeli chodzi o taką jazdę w ciężkich, mokrych, ślizgich warunkach, rzeczywiście zdecydowanie najlepiej mnie się jeździło na Yamasze, dlatego że pięknie się prowadzi, pięknie oddaje tą moc, można naprawdę bardzo szybko jechać. Zresztą bardzo w sposób zbliżony do Hondy, która rzeczywiście, jak gdyby to, co mówiłem wcześniej, sama nastawia się do tego zakrętu przy hamowaniach, ona jest bardzo poręczna. Nie ma takiego podziału na proste i zakręty. Wchodzimy przy mocnym hamowaniu, nawet na ślizgiej nawierzchni wchodzimy z prostej w zakręt, jak gdyby jednym takim ciągiem, nie szarpiąc, nie rzucając tym motocyklem. Wydaje mi się, że obydwa motocykle są porównywalne. No tak jak mówię, na tej wodzie jest to specyficzna jazda, więc troszeczkę moje odczucia mogą być skrzywione, spowodowane tym, że jest rutynowo jeżdżę na Yamasze.
Jak widzicie, te specyficzne odczucia są bardzo ważne, grają bardzo dużą rolę. Też ma duży wpływ na wyczucie motocykla to, na czym się jeździło wcześniej. My tutaj sobie wszystko dokładnie przedyskutujemy, podliczymy plusy, minusy, wszystkie za i przeciw i pierwszą część testu porównawczego klasy 1000 przeprowadzonego na mokrym torze będziecie mogli zobaczyć już w najbliższym WMC 12 we wszystkich sklepach. Zapraszam.
Pechowo zakończyła się dla Michała Szustera wyprawa do Portugalii na dwie kolejne rundy Mistrzostw Świata w rajdach Enduro. Podczas piątkowego treningu 28 marca w przeddzień zawodów o Grand Prix Portugalii upadł i złamał rękę. To nie był wcale jakiś szczególnie groźny upadek, wiele takich zdarza się podczas każdego rajdu, tłumaczy się kielecki zawodnik. Wychodząc na jeden z zakrętów poleciałem na lewą stronę, oparłem się ręką, która ugrzęzła w błocie. Niestety tak pechowo, że kości przedramienia nie wytrzymały tego obciążenia. Michał pomyślnie przeszedł zabieg złożenia ręki w szpitalu, teraz czeka go przymusowa przerwa w treningach. Już w najbliższy weekend odbędzie się trzecia runda wyścigowej serii World Superbike. Tym razem zawodnicy zawitają na hiszpański tor w Walencji, na którym dopiero co zakończyły się treningi Yamahy. Niewątpliwym kandydatem do zwycięstwa jest Troy Bayliss na Ducati 1098. Motocyklom tej marki tor w Walencji powinien służyć, jako że jest stosunkowo szybki, ma kilka długich prostych oraz ogromną ponadkilometrową prostą startową. Zapraszamy przed telewizory w niedzielę od godziny 12.
Na internetowej stronie Polskiego Stowarzyszenia Czterokołowców ATV Polska znajduje się kodeks quadowca. Jest to zbiór 19 zasad, jakich powinien przestrzegać każdy, kto dosiada quada. Znajdują się tu rzeczy bardzo ogólne, np. zakaz śmiecenia, ale też takie, które są odpowiednie tylko i wyłącznie dla quadów i ich właścicieli. Kodeks powstał, aby ułatwić życie quadowcom oraz pomóc im w integracji z innymi użytkownikami lasu. Zapraszamy do zapoznania się z publikacją na stronie www.atvpolska.pl. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dniu dzisiejszym. Życzymy miłego weekendu i zapraszamy na poniedziałek na kolejne odcinki codziennych wiadomości motocyklowych.